Hejka, dzisiaj makijaż w dwie minuty. Jest sztos. Pokażę Wam, jakiego produktu używam na co dzień, który nie jest fluidem, a zachowuje się totalnie jak fluid. Słyszeliście o nowych kosmetykach od Erborian? Jest czad. Teraz nie mam nic na sobie, mam tylko i wyłącznie serum. Zobaczcie, moja twarz wygląda w, tak, jak teraz to widzicie, czyli widać różne niedoskonałości, przede wszystkim moje niestety, ale przebarwienia. Więc zobaczymy, jak poradzi sobie ten krem z tym moimi niedoskonałościami. Nakładamy. Całkiem miły. O kurde, zobaczcie, wow, nieźle. Ten biały krem zamienia się totalnie w fluid i do tego jeszcze ma ochronę. I jest mega lekki. Nie zakrywa porów. Dla mnie na co dzień jest idealny. Faktycznie wygląda, jakby się miał efekt make-up, no make-up. Dwie minuty, rach, ciach, ciach. Jeśli chodzi o mnie, to jest rewelacyjna e, sprawa. Ręką, ja zazwyczaj ręką rozprowadzam takie kremy. On nie zostawia nigdzie smug. Jedyne, co po nim muszę zrobić, to e, wacikami sobie przetrzeć brwi, bo tam na pewno mam zawsze ten, ten krem i usta.
Wow, nieźle, co? Lekkie krycie. Ma, słuchajcie, S P F dwadzieścia pięć, więc już, no może, no ja akurat mam skórę z przebarwieniami, więc ja wolę jeszcze sobie psiknąć dodatkową ochroną, natomiast jak ktoś nie ma takiego problemu, to taki krem na co dzień zdecydowanie wystarczy. Ja mam odcień Dore, on jest dość taki ciemny, ale no teraz jest już lato, więc ja mam trochę cerę opaloną, więc akurat dla mnie jest idealny. Nie wiem, czy to widać, on nie ma takiego krycia jak fluid, tak? Gdzieś tam jakieś te moje wszystkie niedoskonałości jeszcze widać, ale i tak jest zdecydowanie lepiej niż bez tego. Tak naprawdę już od dłuższego czasu mm, mocno popularne zaczęły być kosmetyki koreańskie u nas w kraju i faktycznie ja już, to już jest mój jakiś któryś produkt z kolei, e, koreański produkt, który faktycznie e, jest godny polecenia. Dodatkowo, żeby podkreślić, ponieważ nie mam jakiejś takiej mega smukłej twarzy, wiadomo, e, to używam bronzera od Toma Forda. Generalnie używam go już uu, odkąd w ogóle wszedł, więc parę ładnych lat temu. E, Zobaczcie, ja już go mam dobre pół roku, a praktycznie codziennie go używam, więc naprawdę jest mega wydajny. Jest super, on naprawdę się ekstra blenduje, zaraz Wam pokażę. Ja czasem go nakładam cienkim pędzelkiem, jak nie mam czasu, to nakładam tym większym. Rach, ciach, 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 ciach. On w ogóle nie pozostawia, słuchajcie, plam. Naprawdę jest superancki, trochę tu, wiadomo.
Lecimy do góry, nigdy nie do dołu. Do góry blendujemy, trochę na linii żuchwy. O, jedna, druga strona, nosek. I jesteśmy gotowi. A nie, nie tak do końca, bo jeszcze błyszczyk. Uwielbiam mieć usta świecące o naturalnym moim kolorze. Ostatnio kupiłam sobie, y, też jest z S P F-em trzydzieści od Boryko, nowość. Ładnie pachnie. Zobaczcie, jak się świeci. Patrzcie. Mmm. Czad, co? I tyle w temacie.